Jest no, bo używa jeden dwa, jeden dwa, jeden dwa, dwa dwa jeden, jeden dwa, dwa dwa jeden. Dlatego Luss gra w Arcane, a nie w Fire.
Nie, ja maga chcę zrobić, ale fire, tylko fire.
Ale Luss jest pro!
Ale już jest pro.
Grałem w Fire do pięćdziesiątego levelu.
Luss jest pro! Ale naprawdę kurwa Luss jest pro!
Zrobiłem się potem na prosta, żeby robić questy, nie?
Kurwa.
Teraz się zrobiłem na siedemdziesiątym levelu w Arke w Arcane.
Luss jest naprawdę pro, wy się nie znacie, kurwa. Bo je, jeżeli dochodzi trzeci przycisk, to znaczy jest się warzywniaki.
Rozpierdol na tym.
Luss jest pro, kurwa.
A, a fire, fire, co Bojos mówił, ten co był u nas w gildii, no nie, bo on grał długo magiem fire.
Fire teraz dobrze napierdala, ty.
Fire jest najlepszy. Jest tylko jeden Arcane Raid, żeby dawał buffa.
Tak. No. Ale warzywniaki muszą grać w Arcane, bo mają jeden dwa, jeden dwa.
Ta.
No.
To prawda, to prawda, ale ja nic nie pokazuję.
A tam trzeba...
To prawda.
O, no ale my nic nie pokazujemy.
A fire, fire trzeba do szóstki używać.
O kurwa.
<laughs>
Fire, kurwa.
O kurwa, nie.
Arcane jest tylko po to, żeby dawał plus cztery procent buffa.
Nie.
Ale ja nie mówię, kto jest warzywniakiem. Ja nic nie mówię.
Ja nie mówię. No nie.
Ja nic nie mówię. Ale ktoś daje buffa.
Ale ty fajnie machasz palcem.
To tak jak w tym kabaret moralnego niepokoju, nie, nie wiedziałem jak pokazać na kolesia to.
Ale wiesz, jaki wyćwiczony jest? Słuchaj. Palec jest wyćwiczony.
Nie, bo to jest tak.
A ty tak umiesz, tak chodzisz i...
Palec jest wyćwiczony, ale, pra ale u prawej tak nie umie.
Ale takiego...
O skurwysyn, ja tak nie umiem. O co ty?
Ale takiego paluszka, które tyle
Ej, dobra, ale...
Słuchaj.
dostarczy.
To musi być głęboka. Musi być głęboka.
Słyszysz? Wyku.
Bruksela ćwiczy.
Trzy na trzy palce rozwarta przynajmniej.
Wyku.
Bruksela ćwiczy.
O kurwa.
Ale założę się, że takiego paluszka do pieszczody jak ja to nie macie.
<laughs> Skurwysyn, co?
Takiego paluszka do pieszczody jak ja to nie macie.
Pokaż. Mm, o.
A pokazać ci, patrz jaki wyćwiczony. Patrz.
Kurwa, co ci z palcem jest?
Zobacz. Patrz, Blut. A umiesz tak?
A, a
O.
Ej, ty blu, ty...
umiesz tak?
Patrz, a patrz się...
O.
Pierdoliło ci palucha?
A patrz na to, patrz, jest normalny palec.
Kiedy?
Cztery lata temu.
Pum, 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 pum.
A ja miałem tak zrobić. Patrz. Umiesz tak?
O. O jak... O. Patrz, patrz.
Wszystkimi! Mówię wszystkimi! Ale, a umiesz tak? No, zrób tak kciukiem.
A kurwa, jest!
A zrób teraz tak.
O kurwa.
No zrób.
O kurwa.
Nie siema.
No zrób tak.
Dobra, dobra, schowaj się do Jessica chyba.
No zrób.
<laughs> Jessica?
No zrób tak.
Chodźcie, chodźcie.
No, dobra.
Wyćwiczyłem.